Cześć kochani, z tej strony Iwona Witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
i Beata.
Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd letnich sukienek ze sklepu Sinsay. Oczywiście jak zwykle linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj będziemy mierzyły oraz nasze wymiary znajdziecie w opisie pod filmem, więc jeśli taka tematyka Was interesuje, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania. Dzisiejszy odcinek zacznę od sukienki, którą mam już na sobie. Ten model szczególnie przypadł mi do gustu. Po pierwsze spodobało mi się tu połączenie kolorystyczne. Jak widzicie, mamy tu połączenie koloru brązowego z kolorem kremowym. Moim zdaniem takie połączenie wygląda bardzo ładnie. A po drugie spodobało mi się tu połączenie dwóch rodzajów materiału. Spójrzcie, góra wykonana jest tak jakby z takiego sweterkowego materiału. Mamy tu odcięcie pod biustem, natomiast dół jest luźny. Tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to przypominam, że ja mam 1,69 m wzrostu. Chcę Wam również zaznaczyć, że sukienka nie posiada podszewki. Na mnie widzicie rozmiar M. I tak prezentuje się ona na mojej sylwetce. Taki rozmiar noszę na co dzień i uważam, że jest on trafiony. A jeśli chodzi o skład, to góra wykonana jest w 100% z akrylu, natomiast ten materiał to 75% wiskozy, a reszta to poliamid i zapłaciłam za nią 59,99.
Sukienka, którą widzicie na mnie, wykonana jest w 99% z poliestru, a 1% to elastan. Zobaczcie, tak wygląda ten materiał z bliska. Jest ona na szerokich, wiązanych ramiączkach, natomiast jej góra wykonana jest z cienkich, rozciągliwych gumeczek, więc w tej partii ładnie dopasowuje się do sylwetki. Tu również mamy w pasie rozciągliwą gumkę, natomiast jej dół uszyty jest z łączonych falban. Zobaczcie, tak prezentuje się jej długość przy wzroście 164 cm. Mam ją w rozmiarze L i rozmiarowo jest na mnie dobra. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 59,99.
Teraz nieco krótsza propozycja, sukienka o długości mini w kolorze czarnym. Jest to sukienka na cienkich, regulowanych ramiączkach. Dodatkowo na ramiączkach mamy tu jeszcze takie ozdobne koraliki. Jak widzicie, jest to sukienka o luźnym kroju, zakończona falbanką. Pomimo tego, że jest to długość mini, to zobaczcie, wcale nie jest ona taka króciutka. Myślę, że w tej długości większość z Was będzie czuła się komfortowo. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda z bliska. Ma ona również fajny skład, bo wykonana jest w 85% z wiskozy i w 15% z lnu. Tak prezentuje się na mnie sukienka w rozmiarze M i zapłaciłam za nią 49,99.
Teraz moim zdaniem bardzo fajna sukienka w kolorze błękitnym. Wykonana jest w 100% z bawełny, także myślę, że świetnie sprawdzi się na upalne letnie dni. Jest to sukienka na cienkich, regulowanych ramiączkach, natomiast jej góra wykonana jest z drobnych gumeczek. Pokażę Wam, jak wygląda z bliska.
Podoba mi się w niej to, że góra zakończona jest taką delikatną falbanką. Moim zdaniem wygląda to bardzo dziewczęco. Mamy tu odcięcie pod biustem, natomiast dół jest luźny. Dziewczyny, na stronie pisze, że jest to sukienka o długości midi, jednak przy moim wzroście raczej wypada jako maxi. Zobaczcie. Mam ją w rozmiarze L. Tak prezentuje się sukienka z tyłu. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłacicie za nią 49,99.
Teraz propozycja sukienki w kolorze czerwonym. Jest to ażurowa sukienka wykonana z bawełny. Posiada ona podszewkę, która wykonana jest w 80% z poliestru i w 20% z bawełny. Od razu pokażę Wam, jak wygląda z bliska. Uważam, że w tej sukience mamy ładnie wyeksponowany biust. Dodatkowym plusem są również ramiączka, które są regulowane. Tak prezentuje się ona z tyłu. Jak widzicie, w tej partii posiada drobne gumeczki, dzięki czemu ładnie dopasowuje się do sylwetki. Jest to sukienka o długości maxi i tak się prezentuje jej długość przy moim wzroście. Uważam, że ta sukienka jest naprawdę bardzo efektowna. Mam ją w rozmiarze M i kosztuje 79,99.
Również mam propozycję ażurowej sukienki. Wykonana jest w 100% z bawełny. Posiada podszewkę, która wykonana jest w 80% z poliestru i w 20% z bawełny. Sukienka jest na cienkich, regulowanych ramiączkach. Jak widzicie, jej góra jest ładnie dopasowana do sylwetki. Mamy tu odcięcie w talii, natomiast dół jest delikatnie rozkloszowany, zakończony falbaną. Na stronie pisze, że jest to sukienka o długości midi. Przy moim wzroście znowu wypada raczej jako maxi. Zobaczcie również, jak wygląda materiał z bliska. Mam ją w rozmiarze L. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to zapłaciłam za nią 79,99.
Moja kolejna propozycja to koszulowa sukienka zapinana na złote guziki, które moim zdaniem robią tu fajną robotę. Talia podkreślona jest za pomocą paska wykonanego z takiego samego materiału. Pasek jest wyjmowany, gdybyście swoją stylizację chciały urozmaicić swoim ulubionym paskiem, to tu macie taką możliwość. Zobaczcie, tak wygląda na mnie sukienka w rozmiarze M. Jeśli chodzi o długość, to jak widzicie, jest to sukienka o długości midi. Co do składu, to mamy tu miszmasz, ponieważ w składzie mamy wiskozę, bawełnę, len i poliester. I za tą sukienkę zapłaciłam 69,99.
Teraz sukienka w kwiatowy wzór w bardzo przyjemnej kolorystyce. Od razu pokażę Wam, jak wygląda z bliska.
Jak widzicie, mamy tu asymetryczną górę, sukienka jest na jedno ramię, jej góra wykonana jest z drobnych gumeczek, natomiast dół jest rozkloszowany. Chcę Wam zaznaczyć, że posiada podszewkę, podszewka jest długa, zobaczcie, praktycznie jest na równi z tym materiałem wierzchnim. Pomimo tego, że wykonana jest z poliestru, to widziałam, że chyba szczególnie przypadła Wam ona do gustu, ponieważ bardzo szybko się wyprzedaje i wcale mnie to nie dziwi, ponieważ uważam, że wizualnie wygląda naprawdę świetnie. Spójrzcie, tak prezentuje się z tyłu. Mam ją w rozmiarze L i rozmiarowo jest na mnie dobra. Na pewno jesteście również ciekawe ceny, więc już mówię, za sukienkę zapłacicie 59,99. Kobietki, jeśli szukacie dla siebie sukienki w kolorze białym, to mam dla Was bardzo fajną propozycję. Widziałam na stronie, że ta sukienka bardzo szybko się wyprzedaje. Jest ona na cienkich, regulowanych ramiączkach, natomiast jeśli chodzi o górę, to mamy tu górę z ozdobnym wiązaniem. Podoba mi się w niej to, że ta góra jest taka delikatnie marszczona. Uważam, że bardzo fajnie to wygląda. Spójrzcie, tak wygląda z tyłu. Natomiast jeśli chodzi o dół, to jak widzicie, jest on rozkloszowany, zakończony falbaną. Chcę Wam zaznaczyć, że posiada podszewkę. Podszewka sięga mniej więcej dotąd. Jeśli chodzi o ten materiał wierzchni, to wykonany jest w 88% z wiskozy, a reszta to poliamid. Natomiast podszewka to 100% poliester. Sukienkę mam w rozmiarze L. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda z każdej strony. I kosztuje 59,99.
Ja również mam dla Was propozycję sukienki w kolorze białym. Jest to sukienka o długości midi. Jej góra wykonana jest z cienkich gumeczek. Dodatkowo mamy tu takie delikatne falbanki. Natomiast jej ramionczka zdobią koraliki. Ramionczka są regulowane. Spójrzcie, tak sukienka wygląda z tyłu. Nie wiem, czy widać to na kamerze, ale prześwituje, ponieważ nie posiada podszewki, ale jeśli prześwity Wam nie przeszkadzają, to sukienka jest naprawdę fajna, wygodna i ma dobry skład, bo wykonana jest w 85% z wiskozy i w 15% z lnu. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda z bliska. Chcę Wam również zaznaczyć, że pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar M, to widzicie na mnie sukienkę w rozmiarze L i moim zdaniem jest ona na mnie dobra. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 59,99. Mam dla Was jeszcze dwie propozycje, jeśli chodzi o sukienki, ale niestety nie mogę ich dla Was przymierzyć, bo pomimo tego, że zamówiłam je w rozmiarze M, czyli w takim, jaki noszę na co dzień, to są one na mnie za małe. Zacznę od tej w kolorze białym. Jest to sukienka na cienkich, regulowanych ramionczkach. Jak widzicie, jest gładka i tak naprawdę jedynym elementem, który ją wyróżnia, jest ta delikatna koronka przy dekolcie. Spójrzcie, tak wygląda. Super, bo ta sukienka posiada taką długą podszewkę, także nie powinna prześwitywać. Pokażę Wam, jak wygląda ta podszewka, zobaczcie.
Ten materiał wierzchni wykonany jest w 100% z bawełny, natomiast podszewka to 80% poliestru i 20% to bawełna. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda sukienka z tyłu. A jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 59,99. Tak wygląda druga sukienka, która jest na mnie za mała. Jeśli lubicie kolor różowy, to uważam, że ten odcień różu jest bardzo ładny. Spójrzcie, tak wygląda z bliska. Szkoda, że nie trafiłam z rozmiarem, bo sukienka naprawdę mi się podoba i prawdopodobnie zostałaby ze mną. Jeśli chodzi o jej dół, to uważam, że wygląda bardzo ładnie. Zobaczcie, mamy tu takie ładne wykończenie. Natomiast jeśli chodzi o górną partię, to z tyłu mamy drobne gumeczki. Sukienka jest na cienkich, regulowanych ramiączkach. Posiada również podszewkę. Dodatkowym plusem jest to, że ma fajny skład, bo materiał wierzchni to 100% bawełny, natomiast podszewka wykonana jest w 80% z bawełny i w 20% z poliestru. Tak jak już mówiłam, tu widzicie sukienkę w rozmiarze M i tak naprawdę moim zdaniem ta M-ka będzie dobra na dziewczyny, które noszą rozmiar S. Sprawdzałam, na stronie nie było podanej informacji w tym przypadku, że rozmiarówka jest zaniżona. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje 79,99.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mamy również nadzieję, że sukienki, które dzisiaj mierzyłyśmy, przypadły Wam do gustu.
Jak zwykle zachęcamy Was do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być z nami na bieżąco i żeby nasz kanał mógł się rozwijać. A dzisiaj już dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!